Witam serdecznie w kolejnym vlogu admina z trasy. Fuj dzisiaj. Niestety, to po pierwsze, co widać po szybach po boku. Tabletkę już zdążyłem wyssać, to może będzie trochę lepiej. Nie będę musiał już ją ssać po drodze, bo wczoraj się zapomniałem, a bez tabletki byłoby ciężko, e, się obawiam. Ok, dzisiaj też krótsza trasa, to nie będzie pewnie zbyt długo. W każdym razie, tak na sam początek, ale udało mi się wczoraj jednak poruszyć nutkę, gdzie coś tak czułem i się spodziewałem, że zaraz będzie parę głosów, ale jak to, ale jak to? Tak, że takie tutaj rzeczy wygaduję. Router bezprzewodowy za co najmniej siedemset złotych. Ale rzeczywiście, że ja też w każdym razie z choinki się nie urywam, żeby nie było. I nie twierdzę, że zaraz każdy ma zakupić router za siedemset złotych i tak dalej, i tak dalej. I że tych możliwości w sumie jest wiele różnych, ale to jest dłuższa dyskusja, większa ilość argumentów. W każdym razie gdzieś tam po drodze myślę, że nam się w takiej tej naszej dłuższej dyskusji pojawią i jakoś może uda się potem gdzieś tam to trochę podsumować w jakimś tam już momencie. Ale ja zawsze tutaj mówiłem, szczególnie na przykład był cykl dotyczący, taki podcykl dotyczący projektowania, to co ja tam mówiłem, że chodzi o to, aby realizować zakupy racjonalne, a niekoniecznie drogie, ale właśnie problem polega na tym, że ja bardziej naciskam na tą nutkę, iż my dokonujemy zakupy tanie, że my bardzo lubimy coś taniego i czasami sobie nie zdajemy sprawy z konsekwencji, jakie może rodzić to, że nie wydałem pieniędzy więcej. Tak trochę może nie w informatyce, ale akurat yy, tak mi przyszło do głowy yy, na takim małym przykładzie dotyczącym samochodu. No, pewnie by to by się przydało na odcinek motoryzacyjny niż na informatyczny, ale powiem, że to, co my realizujemy w informatyce i związane z informatyką, sieciami też, nie jest takie bardzo dalekie od tego typu dyskusji. Tak akurat powiem, że mnie y, trochę gdzieś tam świtnęło w głowie, bo chyba przedwczoraj chyba, przedwczoraj chyba czytałem w każdym razie, że do, y, od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku mają się chyba już producenci samochodów przystosować do tego, że samochody muszą obligatoryjnie, już nie tylko tam jakiś A B S i tak dalej, ale również będą musiały mieć domyślnie mechanizmy, czy jak to nazwać, tak, systemy, o, systemy, które będą umożliwiały, tylko teraz tak z pamięci tylko, które, ale z tego co pamiętam, to chodziło o te systemy, które mają w każdym razie e, przeciwdziałać zderzeniu z samochodem, który jedzie naprzeciwko. Czyli tam chyba było nawet aktywny tempomat chyba będzie musiał być obowiązkowy, jeżeli mnie tam dobrze pamięć się myli z tego, co wyczytałem. I do tego no, systemy e, w każdym razie chyba L K S chyba też, czyli ten, co to pilnuje e, pasów ruchu i system teraz, pamięci jak on się tam nazywał, ten, co to wykrywa pieszych i tak dalej. I to chyba ma być obowiązkowo dosłownie w każdym samochodzie. Także dostali producenci tam w sumie wychodzi dwa lata na to, żeby się do tego e, przystosować. I pytanie teraz, ja, ja wiem, zaraz będzie larum, e, w każdym razie e, podurnieli, powariowali, no, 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 no samochody e, wywindują za chwilę w górę w takie koszty, że pytanie, kto te samochody będzie kupował, bo nikogo nie będzie na nie stać. Dobra, no ale to teraz jest dobre pytanie, czy to ma być argument, bo jest taki fajny filmik, ostatnio mój mały akurat z małym rozmawiałem odnośnie tego filmika, bo gdzieś tam też zobaczył i taki filmik, gdzie, nie, tylko nie wiem jak go znaleźć na YouTubie, ale myślę, myślę, że da się go znaleźć, w którym z autobusu dzieci wysiadają i dziecko wychodzi zza autobusu, a jedzie ciężarówka. No i ta ciężarówka dała rady, zdążyła i to ewidentnie widać, bo to widać zaraz, że to nie człowiek hamował, tylko właśnie hamował ten system wykrywania e, pieszych. Więc e, i teraz można, gwarantuję, gdyby to hamował miało, znaczy gdyby nie było tego systemu, by miał być tylko kierowca, to te dziecko jest zabite na miejscu. Nie ma żadnej w ogóle tu możliwości. I teraz pytanie, czy w imię tego, że bo mnie, ja chcę taniej i tak dalej, ludzie mają umierać. No więc wiem, że w informatyce teraz to tak powiedzmy aż tak drastycznie nie <laughs> będzie, bo tu może ludzie nie będą umierać. Chociaż powiem, że kiedyś taką dyskusję na wykładzie miałem, gdzie na przypadku szpitala pokazałem, bo to była dyskusja bardziej w kontekście tego, że przypominam, że zawód informatyka jest obwarowany prawem cywilnym i karnym. Karnym to znaczy, że można prokuratura do nas przyjść i możemy skończyć w więzieniu. Dobra, w każdym razie więc takim przykładem dam, że pracując w szpitalu, to nie jest takie powiedziane, że tak się nie może skończyć i że niestety z naszej braku wiedzy, umiejętności ktoś może nawet zginąć. Okej, no więc może w przypadku samochodu bardziej drastyczny przypadek, ale mnie się w każdym razie no tak go przytoczyłem w kontekście dyskusji, że te nasze dążenie do taniej, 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 a już argument, bo mnie nie stać, czyli rozumiem co? To no, okej, to niech człowiek zginie, bo mnie nie stać. No nie wiem, czy to jest de facto argument merytoryczny, tak? Aczkolwiek oczywiście, że to jest skomplikowane, no bo w końcu ludzie zarabiają tyle, ile zarabiają. No ja zawsze mam tylko tą teorię, że moim zdaniem, szczególnie na naszym kraju, który jest krajem bogatym, nie jest biednym, to wydaje mi się, że my po prostu mamy problem z tym, że dużo, dużo, dużo ułudy, zamiast może o połowę mniej, ale sensowniej. Tak trochę też z routerem, bo do tego cały czas tam zmierzam, że większość routerów jednak jak popatrzymy po domach, E, każdy może tutaj napisać, jakie ma swoje obserwacje, ale te routery, które ja widzę, to jest najważniejsze jedno. Idę do sklepu i kupuję najtańszy, no bo, bo mi szkoda na to pieniędzy. No to jest, przecież przepraszam, jak kupię za sześćdziesiąt złotych internet mam, no ja bym dyskutował, ale okej. A jak kupię za siedemset złotych to internet co? Lep-, szybszy jest? Czyli ludzie, zwykły człowiek rozpatruje tego typu urządzenie tylko i wyłącznie w kontekście prędkości pobierania. A potem widzi, że niby różnic nie ma. Znaczy, znaczy to już jest dyskusyjne, no, notabene, no bo będziemy tu mówili o tym, już wczoraj żeśmy mówili, że te różnice są, no to nie jest tak, że ich nie ma. Tylko może tak, pewnie większość tych, co kupuje za sześćdziesiąt złotych, to też niekoniecznie kupuje łącze internetowe typu trzysta megabitów, czy pięćset megabitów, czy może jeszcze lepiej gigabit, no kto ma gigabit, nie? Ale w każdym razie e, ściągają też takie rzeczy, że tych różnic prawdopodobnie może czasami faktycznie spora część nie widzi. Ale prędkość transmisji to nie wszystko. Ja tu takim jednym z argumentów, bo powoli będę dorzucał do w każdym razie tego koszyczka różnego rodzaju argumentów przeciwko takim routerom za sześćdziesiąt złotych. Jeszcze zanim może ten argument powiem, to taka ciekawostka. A bez nie, to będzie z tym argumentem, to nie, to ja najpierw argument, a potem powiem, bo mi się przypomniała niedawna kwestia dotycząca chęci wniesienia do prawodawstwa niemieckiego pewnych zapisów dotyczących właśnie sprzedawanych routerów bezprzewodowych, ale to zaraz wrócimy. W każdym razie to ten pierwszy do koszyczka niech będzie, punkcik, mówi o tym tak, taki trochę, który punkcik, który ja mówię też czasami o telefonach. Mamy, mamy w każdym razie w tej chwili styczeń. No to tak, znaczy jeszcze styczniowe, czy już są poprawki w Androidzie? Chyba jeszcze może nie, nie, nie sprawdziłem. W każdym razie teraz jakoś mi te umkło, ale załóżmy, pal go licho styczniowe. Niech podniosą ręce ci, co mają grudniową e, aktualizację e, be, e, tą bezpieczeństwa, e, w każdym razie od wujka Google'a w swoim Androidzie. Tadam! Mało kto. Mało kto. Teraz na pytanie dlaczego? Dlatego, że e, przede wszystkim e, na bieżąco e, możliwość otrzymywania takich miesięcznych właśnie łat bezpieczeństwa od wujka Google'a, chociaż wujek Google stara się teraz z tym trochę coś zrobić. E, Natomiast przede wszystkim mają flagowce. Przede wszystkim mają flagowce, te najdroższe. Natomiast im jest taniej, tym jest gorzej. Mało, te najtańsze telefony de facto potem się okazuje, że kompletnie, totalnie w ogóle nie mają aktualizacji ani jednej, ani jednej w ogóle. No więc teraz pytanie, na jakie to ma znaczenie? No, no ma. Czyli szkoda, że w każdym razie kiedyś, bo my, świetnym przykładem byłoby, gdyby można było tu podpiąć zdjęcie, ja go nie mam, bo i z aplikacji bankowej się nie da zrobić, ale w każdym razie na mojej aplikacji bankowej jakiś czas temu, ja może to z rok temu, coś w tym stylu, może półtorej, chyba może z rok, Mniejsza z tym. W każdym razie wyleciało takie fajne info. Przypominamy o e, tak wykrytej podatności, która umożliwia przejęcie pieniędzy e, z konta bankowego, ble, ble, ble. E, I e, w związku z tym e, zaleca się, czy nawet, no tam może jakie słowo było, to mniejsza z tym, czy zaleca, czy nakazuje i tak dalej, e, właśnie zainstalowanie e, najnowszych u, tych łat aktualizacyjnych bezpieczeństwa do Androida. Od razu mnie wtedy tak tknęło, jak to przeczytałem, tej mojej aplikacji bankowej, <laughs> bo ja, ale oni nieźli są. To też ile osób w ogóle ma możliwość pobrania takich łat, no. Ale z drugiej strony jasny gwint, ale oni mają rację. I teraz wszyscy ludziska się cieszą, bo se taniutki telefonik kupili, no bo ja rozumiem, no oczywiście, ja nie wyśmiewam się, żeby było jasne, z osób takich, bo mnie nie stać na flagowca. To, to, to nie tu, bo ja jestem najdalszy od tego typu rzeczy, żeby mnie też dobrze zrozumieć. Ja próbuję czasem ze wzmocnieniem, niektórzy to opacznie rozumieją, ale zwrócić uwagę na pewien problem. Ja mówię tak, to może nie kup tego, nie wiem, soundbara lichego, nie kup może coś jeszcze, a kup sobie normalny telefon. Dlaczego musisz mieć pięć rzeczy, a nie możesz mieć jednego normalnego telefonu? No i to jest tak, bardziej ja do tego czasami yy, gdzieś tam piję, bo wydaje mi się, że to w ten sposób może yy, sumarycznie tutaj działać. Natomiast no jest problem na rzeczy. W routerach bezprzewodowych jest ten sam problem. Jest ten sam problem, bo przede wszystkim okazuje się, że tanie routery bezprzewodowe no nie mają możliwości w ogóle pobierania aktualizacji żadnych. Żadnych. A co już tu mówić o na bieżąco? A przecież w tych urządzeniach luki są wykrywane. Jak ktoś chce, niech poczyta, e, tak więc daję tutaj do, mam nadzieję, że da do myślenia, to niech sobie poczyta o problemach dotyczących routerów bezprzewodowych domowego użytku firmy D-Link niedawno. Myślę, że jak poszpera, to znajdzie, bo to e, w miarę jeszcze jakaś tam lekko świeża sprawa sprzed jakichś tam ile było, trzech, czterech miesięcy, coś mniej więcej w tym stylu. Więc jak sobie poczyta, jaki to problem i tak dalej, jak przechwytywane były routery do sieci botnet i tak dalej, a potem jednego dnia wpadają organy ścigania, nie wiem co tam, C B S, policja na chatę, wybijają drzwi i tak dalej. No i potem oczywiście są wszyscy winni, tylko nie my. No bo przecież internet działa. O co panu chodzi? No przecież internet działa. No jest taki jeden pierwszy, powiedzmy, argument do tego koszyczka. A, no to będę taka ciekawostka, co miałem, bo potem zapomnę z, z tego prawodawstwa niemieckiego. Bo to w temacie. Nie tak dawno, nie wiem, to też chyba z rok temu, tak mi się wydaje, była dyskusja w każdym razie w Niemczech odnośnie wprowadzenia do prawa zapisów, które by obligowały producentów e, routerów właśnie bezprzewodowych do tego, aby e, no, wypisywać na pudełku, a tam chyba nawet było ustalone minimum dwa lata, ale jak więcej, to wypisywać do, do jakiego czasu producent obliguje się siebie samego do wydawania aktualizacji do tegoż urządzenia.
Jeżeli chodzi o aktualizację oprogramowania, tak? No oczywiście larum powstało tam w Niemczech, no bo zaraz argumenty lobby działa, no i wszystkie po kolei, tak? No ale przecież te routery wzrosną do cen e, dużych. No miejmy świadomość, dlaczego teraz w tanich telefonach nie ma aktualizacji, no bo jednak przygotowanie tych aktualizacji do takiego telefonu to jest pewien koszt i to nie taki całkiem mały koszt mimo wszystko, więc producent, żeby było taniej dla nas, no to stwierdza, że w tym wypadku tych aktualizacji robić nie będzie. Dzięki temu jest taniej. My jesteśmy szczęśliwi, nie wiem, czy powinniśmy być. I ja mam akurat tutaj, to teraz mówię na serio, że tak samo jak i w Androidzie, tak w routerach bezprzewodowych, to był naprawdę dobry pomysł, co w tych Niemczech zrobili, żeby były pełno obligatoryjne. Ja wiem, że zaraz będzie to tak samo właśnie piłem do tego samochodu, że przy takich dyskusjach zaczyna się jakiś tam larum typu no bo skok na kasę naszą robią, nienormalni, znowu głupia Unia wymyśla, a tak naprawdę popatrzmy, tu akurat zostaje pochwalić, bo to na potrzeby naszego bezpieczeństwa. Oczywiście są inne pomysły, które, żeby nie było tam czasem unijne, są głupie. Tak mi się teraz przypomniał chyba, chyba system start-stop, tak? Chyba powiedzmy taki, właśnie, nie pytanie, czy system start-stop jest oblig... Aha, jest obligatoryjny od innego punktu. Wiem dlaczego teraz tak koniecznie na niego we wszystkich samochodach lecą, bo e, chodzi o emisję spalin, żeby obniżyć, bo w końcu Unia na siłę chce, żeby obniżać, tak? Okej, znaczy sam problem jest na rzeczy, natomiast no niestety prowadzi czasami właśnie do... Ale to z motoryzacji byłyby <laughs> większe dyskusje e, w tym wypadku. Czy to na pewno, powiedzmy, potem są do końca trafione pomysły, ale tu no to jest jednak pomysł, który ma na celu jednak wzmocnić nasze bezpieczeństwo, tylko mało. Oczywiście trzeba byłoby jeszcze jakoś tam zobligować producenta tego sprzętu, żeby w jakiś skuteczny sposób wymyślił, aby monitorować użytkownika o tym, że taka aktualizacja musi być wykonana. A może wystarczyłoby jak w telewizorze, aktualizacja wykonuje się sama, nie? Trochę. W każdym razie domyślnie, czyli na przykład domyślnie jest włączona aktualizacja wykonuje się sama. Tadam. No więc w każdym razie, no bo problem polega na tym, że co z tego jeszcze, że urządzenie ma aktualizację, jak pan Kowalski ma na to wyrąbane, <laughs> bo ma tysiące innych problemów na głowie, e, niż zastanawiać się nad tym, czy, wy, czy wyszła jakaś aktualizacja, czy nie. Ale to powiem, to są rzeczy do wymyślenia, do przemyślenia, żeby ten problem jakoś tam trochę spróbować mimo wszystko ogarnąć e, i rozwiązać. Zawsze najsłabszym ogniwem człowiek, ok, ale chodzi o to, żeby dać jakieś pewne fajne e, możliwości. Dobra, no więc w tym prawodawstwie chcieli to wrzucić, że minimum dwa lata, z tego co pamiętam, to było minimum dwa lata musiałoby być utrzymywana aktualizacja, no a, a co wyżej, to musi być wypisane na pudełku, ile jest. No i w każdym razie, to tam jeszcze było coś więcej niż tylko kwestia aktualizacji, bo coś jeszcze tam było. Natomiast zaraz larum powstało, że Kraj zejdzie w statystykach europejskich na sam koniec, jeżeli chodzi o stopień cyfryzacji kraju, bo ludzie nie będą kupować tych routerów bezprzewodowych, odetną sobie internet i tak dalej, i tak dalej. Tak, no więc lobby zaczęło ostro działać i z tego co wiem, to skończyło się na tym, że to do prawodawstwa nie weszło. A szkoda, bo to jest wcale nie taki głupi pomysł, żeby w tego typu urządzeniach jednak nad czymś takim pomyśleć. Okej, tu zaraz też wiem, że zaraz niektórzy powiedzą tam, a tam, a tam, wie pan, wie pan, że jest coś takiego jak OpenWRT? Dobra, tylko pamiętajmy tak, ja dyskutuję tutaj w odniesieniu do całej, całego społeczeństwa i przekroju naszego społeczeństwa, a nie w kontekście paru wybranych osób, w tym wypadku yy, informatyków i jeszcze nawet nie wszystkich informatyków, no bo kto wie potem, że istnieje coś takiego jak niech będzie OpenWRT. Zresztą to też trzeba kupić taki router bezprzewodowy, który z tego OpenWRT będzie mógł korzystać. Tak samo jak tutaj gdzieś tam zaraz argumenty MikroTik i tak dalej. Pamiętajmy, że ja tu mówię o całym przekroju społeczeństwa. Nie tylko o wybranych jakimś pół procencie informatyków jeszcze z naszego społeczeństwa, którzy coś tam sobie potrafią, wiedzą, umieją i tak dalej. A wszyscy informatykami nie zostaną mimo wszystko, więc chodzi o to, żeby <clears throat> raczej porozmawiać o ogóle, a nie o wycinku. Jeżeli mówimy o zastosowaniach przede wszystkim domowych, bo biznesowe, to ja się zgodzę, ale to jest kompletnie inna historia. <clears throat> I czasami gdzieś tam będziemy musieli to rozróżnić, kiedy mówimy o zastosowaniach domowych, a kiedy o biznesowych. No bo jeżeli chodzi o na razie to, co mówię, to bardziej mówię w kontekście zastosowań jednak zdecydowanie domowych. Dobra, no więc taki mały pierwszy argument do tego naszego koszyczka odnośnie routerów, bo no jak tak dobrze przyjrzymy, znaczy powiem tak, no ja mam w domu tak, tak, mam taki router, który kosztuje powyżej powiedzmy siedemset złotych i powiem szczerze, znaczy się zastanawiam już powoli, żeby go wymienić, ze względu na to, żeby był trochę szybszy, trochę lepszy procek i tak dalej. Natomiast w każdym razie sumarycznie on chyba ma tak ze trzy lata, powiem szczerze, to tak średnio chyba raz na miesiąc aktualizacja przychodzi. Znaczy nie ma tam deklaracji producenta, ile jeszcze będzie, ale szczerze mówiąc średnio raz na miesiąc aktualizacja przychodzi. No więc to jest taki przykład. Tylko oczywiście to kosztuje, nie? W tanich tego nie będzie. Dobra, no więc chyba w tym argumencie, zresztą powoli, powoli zaczynam dojeżdżać do końca, ale w tym argumencie wydaje mi się, żebyśmy mieli mniej więcej chyba tyle gdzieś tam w temacie. Przy okazji nam samochody nam się przewinęło i tak dalej, i tak dalej. Właśnie system start-stop właśnie się zatrzymał.
A jeszcze parę dni muszę tym samochodem pojeździć. W ostatnich dniach to się śmiejąc jak rękawiczki, bo czekam na odbiór nowego, więc mu-, a muszę sobie poradzić już bez starego. E, także, tak, tak, także muszę sobie poradzić i kombinuję na razie z samochodami. Jak dobrze pójdzie, to może a nuż jutro. Zresztą trochę czasu mi to też niestety zżarło ostatnio, e, w kontekście i tworzenia filmów i tak dalej. Natomiast, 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 wracając do Admirtum, także może dlatego też mi te samochody się dzisiaj tak e, przypominają. Ale jak widać, gdzieś tam e, te argumenty pomiędzy one są gdzieś tam mimo wszystko lekko spójne e, i myślę, że w tej, do tej naszej dyskusji mimo wszystko też coś nam ciekawego wnoszą, co by nie było. I jeden plus system start-stop, teraz jest cichutko. Tak? O to nie powiem, tylko że ja patrzę zaraz tak, ale silnik. Tak, ale tak, aj. I tak trochę szkoda, nie, mimo wszystko. A jak przyjdzie do wymiany akumulatora, e, to boli. Jak przyjdzie do wymiany czasem rozrusznika, boli. E, alternatora boli, no i tak dalej. Dobra. Okej, w każdym razie, wracając tak, czyli niech będzie pierwszy argument do naszego koszyka, aczkolwiek potem w następnym odcinkach my sobie wrócimy jednak może trochę bardziej do dyskusji odnośnie bezprzewodówki i z niej też będzie, e, będą wynikały kwestie e, związane z tym, dlaczego router w odpowiedniej cenie, chyba że sobie ktoś umie poradzić w tym wypadku, to okej, jeżeli ktoś sobie umie, umie poradzić w jakiś tam sposób, ale to zaraz nagle też dojdziemy do jakichś takich, bo tu wiem, że się zaraz pojawią pomysły. A to ja sobie ten zrobię komputer, na tym sobie zainstaluję. Ja powiem szczerze, jeżeli ja mam w domu y, utrzymywać komputer, który mi będzie huczał, buczał dwadzieścia cztery na dobę, to mnie przede wszystkim szlak. Ale dobra, to na inne odcinki e, tego typu dyskusje, ale to też gdzieś tam podrzucam. Ja wiem, że to w-, wiele można znieść w kontekście taniej, aczkolwiek czy taniej, bo jak zaczniesz żreć to tyle prądu, to też ja nie wiem, czy to jest tak naprawdę na, w efekcie końcowym taniej. Dobra, ale trochę wyprzedzamy pewne dyskusje, ja już w głowie mi się pojawiają, które wiem, że się w komentarzach gdzieś tam pewnie zaczną pojawiać, po pewnych kolejnych argumentach, które się tu nam zaczną pojawiać. Natomiast yy, wracając, no to pierwszy do koszyka mamy. E, a co ciekawe, to zauważyłem już w komentarzach po wczorajszym odcinku, bo trochę się już ich pojawiło, to w każdym razie wszy-, wszyscy zaraz tak, kabel, kabel, kabel czy Wi-Fi, kabel, kabel. No to nie jest takie proste, już w tym odcinku powiedziałem, bo tak naprawdę e, to co, to w domu tylko kabel macie? I wszystko tylko po kablu podpięte? Aczkolwiek, jeżeli mam możliwość, to tak, to ja podpinam po kablu, bo wolę po kablu, choćby po to, żeby zwolnić Wi-Fi dla urządzeń, które będą musiały korzystać z Wi-Fi. Natomiast pamiętajmy, no jest ten smartfon, jest ten tablet, są te urządzenia, co do których będzie trochę trudno i będzie ciężko, żeby korzystać z nich po kablu, tak zwyczajnie. Więc tak naprawdę, no to musimy na dzień dzisiejszy na pytanie kabel czy Wi-Fi, to odpowiedź brzmi kabel Wi-Fi. <laughs> Ale jeżeli mam możliwość korzystania z kabla bądź Wi-Fi, to chyba wolę kabel. A, jak jest blisko, bo jak nie jest blisko, to, to mi się nie chce. Bo z reguły to też nie może ktoś zauważył robić, jak jest nawet kabel, to, bo mi się przypomina z jednego miejsca. To zawsze było ciekawe, że wszyscy przychodzili, laptopy wyciągali I nikt nie podpinał tego kabla. Nikt nie podpinał kabla, podpinał dopiero, e, nagle było, było tak, e, gdzie jest kabel, gdzie jest kabel, szukał, to od razu było wiadomo jedno. Będzie ściągał pewnie jakieś większe pliki. A do, do tego momentu, kiedy miał pokorzystać tak po prostu, po normalnemu z neta, to szczerze mówiąc mu bez różnicy, nie? Dobra, więc yy, tak trochę też do lekkiej już powoli odpowiedzi z tego zadanego pytania we wczorajszym gdzieś tam odcinku. Natomiast, yy, natomiast zaparkować trzeba. Ok. Natomiast, natomiast yy, co do dzisiejszego jeszcze, co tu, co, co tu dodać w każdym razie? A no tyle, że trzeba iść do roboty. <laughs> Niestety. Trzeba iść do roboty, a pogoda taka, a pogoda taka w sumie, że chyba iść do roboty zostaje, bo i tak tutaj smętno i w ogóle. Okej, dobra, cusik jeszcze, cusik jeszcze, bo coś mi po głowie chodziło, ale dobra, możecie napisać oczywiście, powylewać, co tam uważacie za słuszne, jeżeli chodzi o kwestię. Na razie jeden argument nam się udało w tym odcinku zawrzeć, czyli argument dotyczący aktualizacji. Mówię o routerach domowego użytku, bo w kontekście biznesowym, no to ja zakładam, że, znaczy tam już w ogóle takie argumenty są dla mnie nie, nie do pomyślenia po prostu, że nikt się nie interesuje tym, czy firmware jest aktualny, czy nie jest aktualny. To jest dla mnie po prostu nie do pomyślenia i tu w ogóle na tym dyskusji nie ma. Natomiast problem jest w domowym użytku, co by nie było, bo kto nie czytał, to poczytać sobie o problemach dotyczących routerów D-Link i ile w każdym razie właśnie, no i było debata na tym, że największy problem jest taki, że należałoby wysłać do ludzi informację o tym, żeby po prostu wyrzucili na śmietnik. Ja już teraz też mówię o ekologii i tak dalej, i tak dalej. Jaki jest sens produkować urządzenia, które nagle za chwilę się okazuje, że z takich powodów należałoby, wypadałoby wyrzucić po prostu na śmietnik. No i, i to jest problem, więc ja, ja bym był za tym, żeby jednak te zrobić minimum, przynajmniej minimum dwa lata, e, obligatoryjne i tak dalej i jakąś dyskusję na ten tego. Tylko oczywiście miałem świadomość, prawdopodobnie coś czuję, że poniżej dwóch stówek chyba już by z routera by się kupić nie dało. Tylko z tego jednego powodu. Tak. I to mało, żeby to nie była aktualizacja na się zobowiązuje przez dwa lata, tylko zobowiązuje się przez dwa lata, co najmniej raz w miesiącu. Tak. I jak tylko zostanie wykryta luka, to musi być w przeciągu jakiś, nie wiem, jakiegoś czasu, bo inaczej się płaci kary. I to miałoby, i to miałoby chyba jakiś sens dla tak naprawdę bezpieczeństwa ludzi. Mi się tak przypomniało teraz, nie, nie wiem czy gdzieś tam mówiłem, bo chyba wydaje mi się tak, w Katowicach w tamte waka-, nie, nie w te wakacje tego roku, dwa dziewiętnaście, tylko wakacje dwa osiemnaście, jeżeli mnie pamięć nie myli, to tak jeszcze takim małym argumentem, bo to też humorystyczne było w każdym razie. W Katowicach pan gdzieś tam do gazety potem uderzył z pretensjami i tak dalej, to publikowali. Ja miałem wrażenie, że to w gazecie opublikowali chyba wtedy, jak to czytałem, tak bardziej, żeby Trochę prześmiewczo w kontekście tego pana, bo po prostu policja na chatę wjechała temu panu i prokuratura potem go nękała, jak on to mówił, nękała go prokuratura, a poszło o rozprowadzanie pornografii dziecięcej z wykorzystaniem jego sieci, jego sieci bezprzewodowej właśnie w domku. No i taki argument nawet gdzieś tam użył, coś w tym stylu, to tak zabrzmiało, ja nie pamiętam dokładnie jak to tego, ale to było takie coś, tak, typu, a czy ja wyglądam na pedofila? Po prostu rewelacja. Znaczy, no to, to od razu widać, z kim mamy do czynienia. No, to, ja, ja jestem ciekaw, jak poznać, niech on mi wytłumaczy, jak poznać w ogóle pedofila po wyglądzie? To jest dobre pytanie, <laughs> nie? W każdym razie, no ale takie później problemy są. A on do gazety uderzył, no bo prokuratura go nęka, on jest niewinny, on w ogóle nie wygląda na pedofila i takie rzeczy w ogóle wyprawiają. I że jak to może być yy, w cywilizowanym świecie takie cuda? No miejmy świadomość, że tak się niestety kończy. Kupno routera za sześćdziesiąt złotych, tak się może niestety skończyć. Jeżeli mamy, znaczy możemy kupić za siedemset, możemy kupić nawet za dwa tysiące i będziemy mieli wyrąbane na aktualizację i tak dalej, no to, to i tak niewiele zmienia mimo wszystko, nawet przeciągniemy człowiek. No aczkolwiek mówię, no może być jakoś tak jak w telewizorach i tak dalej, że aktualizuje się samo skutecznie, sprawnie, no ale to też trzeba byłoby pewnie tak przemyśleć oprogramowanie, żeby bez szkody i tak dalej coś takiego mogło to zrealizować. Zresztą dzisiaj w powiązaniu ze smartfonem, ja powiem szczerze, wiele rzeczy jestem sobie wyobrazić, żeby to można było zrobić naprawdę z głową, mimo wszystko, aby człowiekowi dawało znać, że jest, że jest do, do zaktualizowania, czy mogę już, żeby ci nie przeszkadzało, bo oglądasz pewnie film na jakimś streamingu i tak dalej, no i tak i w tym stylu. Dobra, cześć do roboty. Mój krótszy odcinek, bo trudno, nie chce mi się wychodzić aż, ale cóż, trzeba, trzeba, bo praca czeka. No to cóż, w każdym razie to zapraszam do jakiegoś tego, znaczy jakiegoś kolejnego odcinka w tym naszym małym podcyklu, w kolejnych naszych rozważaniach, dyskusjach dalszych. Oczywiście możecie powylewać, co tam chcecie w komentarzach. Ja czasami, jak powiedziałem, specjalnie poprowokuję, bo wczorajszy argument to coś tak czułem, coś tak czułem, że uda się sprowokować co, co parę osób. Mimo wszystko, natomiast ja tu na pewno będę mówił tak i jasne, że tego racjonalnie, na przykład moim rodzicom, szczerze mówiąc, router za siedemset złotych to byłoby wyrzucenie pieniędzy z błoto i zresztą takiego nie mają, bo to jest kompletnie bez sensu. No ale to jest dobre pytanie, no każdy musi mieć, znaczy tylko chodzi o to, że jeszcze raz, przemyślane. Problem jest w drugą stronę, to co ja powiedziałem, wiem, że się powtórzę, ale problem jest w drugą stronę, że my, my udajemy, że będzie dobrze, a nie będzie dobrze w zadanej sytuacji, przy zadanych potrzebach i tak dalej. To, że sobie parę osób, tak tutaj gdzieś tam pisze, sobie poradzi z jakimś tam kombinatoryką, tu mikrotik tego, bo mają jakieś tam możliwość wiedzy, umiejętności. Pamiętajmy, ja tą dyskusję całą tutaj toczę w kontekście jednak przekroju naszego społeczeństwa, a jest problem. No bo jak wczoraj powiedziałem, że mamy parę minut po wejściu na osiedle, żeby uzyskać darmowy dostęp do internetu, do internetu, to to jest przerażające, jeżeli chodzi o mentalność niestety ludzką i nieświadomość, że korzystanie z tych dobrodziejstw dwudziestego pierwszego wieku może mieć potem dość opłakane konsekwencje. Nie wiem, czy wczoraj mówiłem, Kiedyś jak jeździłem z chłopakami swoimi na judo, w każdym razie to wiedziałem dokładnie, gdzie zaparkować. W pewnym miejscu. Wyciągałem wtedy laptopa, bo musiałem czekać i w każdym razie neta miałem za darmo. Mało, wlazłem nawet na ten router, no bo przecież po co by zmieniać domyślne, domyślnego użytkownika i hasło. I się zastanawiałem, czy coś nie zrobić tam, nie? No ale stwierdziłem, że potem jeszcze darmowy dostęp, a w dobrym miejscu zawsze tam zawsze zaparkować mogłem, a już w innym miejscu może bym też znalazł, ale już może nie taki niefajny i tak dalej, nie? No więc tak to, tak to wygląda niestety w praktyce e, ogólnie. Dobra, do roboty trzeba iść, e, także w tym odcinku, cóż, ja kończę i zapraszam do następnego.